Hej, witajcie w kolejnym filmie na naszym kanale. Dziś przyjrzymy się tajemniczej postaci, jaką był Reymon Ebonarm, zwany też Czarnym Rycerzem. Serdecznie zapraszam. Reymon Ebonarm, zwany także Czarnym Rycerzem, jest bogiem wojny oraz towarzyszem i obrońcą wszystkich wojowników. Mówi się, że jeździ na złotym ogierze, zwanym Mistrzem Wojny, a towarzyszy mu para ogromnych kruków. Nazwa Ebonarm odnosi się do ebonowego miecza przytwierdzonego do jego prawego ramienia, będącego wynikiem ran, jakie odniósł w wielkich bitwach w przeszłości i nigdy nie można go zobaczyć bez pełnej ebonowej zbroi. Opisywany jest jako brodaty, wysoki i umięśniony, o lekko rudawych blond włosach i stalowo-niebieskich oczach. Na jego hebanowej tarczy widnieje symbol czerwonej róży, kwiatu, który kwitnie na polach bitew, gdzie się pojawia. Według legendy pojawia się on na polu bitwy, aby pogodzić przeciwników i zapobiec rozlewowi krwi. W opowieści o królu Edwardzie Ebonarm był tym, który dał śmiertelnikowi o imieniu Sai dar nieśmiertelności, gdy ten zginął w bitwie. W zamian za przyjęcie roli boga szczęścia. Sai wykonywał polecenia Ebonarma przez wiele lat, ale kiedy zakochał się w kobiecie o imieniu Josea, zaniedbał swoje obowiązki. Odwiedził go zastęp bogów. Ebonarm przybrał postać czarnego rycerza i zażądał od niego opuszczenia swojej rodziny. Ebonarm zażądał też, by naprawił problemy, które spowodował, pozostając zbyt długo w jednym miejscu, co zajęło Saiowi 150 lat. Ebonarm jest wrogiem wszystkich daedrycznych książąt z wyjątkiem Sheogorratha i Jyggallaga, a także świątyni Stendarra i Kabal, podfrakcji Gildii Magów. Przywodzi cytadeli Ebonarma, składającej się ze świątyń i zakonu rycerskiego znanego jako Władcy Bitew. Święte kowadła poświęcone Ebonarmowi można znaleźć w całym regionie Zatoki Iliak, a większość kwater Gildii Wojowników na pustyni Alik'r służy też jako świątynie poświęcone Ebonarmowi. Znane jest także dunmerskie powiedzenie, kiedy to przysięgają na duszę Czarnego Rycerza. W Hammerfell znajduje się duże, puste pole, nad którym przed wielką bitwą pojawił się Ebonarm. Użył swojej boskiej mocy, aby obaj wojujący przywódcy zakończyli walkę i wrócili do domu. W pobliskiej wiosce Granitsta mówi się, że jedyna roślinność na tym polu to krzew róży, który znajduje się w miejscu, w którym Ebonarm stał tamtego dnia. Wśród wielu bytów w wierzeniach Khajiitów możemy znaleźć nienazwanego mrocznego ducha zrodzonego z żalu Azury po śmierci Fadomaja i Lorkadża. O Fadomaju i Lorkadżu opowiadałem w naszym filmie o Erze Świtu, teraz wam się wyświetla, serdecznie zapraszam. Czasem ten duch pojawia się w pieśniach jako Czarna Pantera, wojownik w ebonowej zbroi lub tak zwany ukryty miecz. Opis postaci Ebonarma na pewno przywodzi wam na myśl ebonowego wojownika, którego możemy spotkać i stoczyć z nim pojedynek w The Elder Scrolls V Skyrim. Czy jest to jednak ta sama osoba? Być może. Być może ebonowy wojownik jest Ebonarmem, być może jest to jego czempion bądź awatar. Być może są to zupełnie dwa różne byty, bądź dwie różne osoby. Być może ebonowy wojownik jest awatarem Hundinga. Tego raczej nie dowiemy się zbyt prędko. Zanim jednak skończymy, chciałbym jeszcze wspomnieć o paru ciekawostkach.
na temat omawianej przez nas dzisiaj postaci. Pierwszą z nich jest książka, którą możemy znaleźć w The Elder Scrolls Online. Jest to książka From the Memory Stone of Makela Leki, czyli z kamienia pamięci Makeli Leki, której były odniesienia do Ebonarma, jednak wszystkie zostały usunięte w pewnym momencie, co sugeruje, że mógł on zostać zretconowany w uniwersum The Elder Scrolls, jednak jest on później wspominany w książkach Światło i Mrok oraz The Ebonarm, czyli w dwóch książkach z The Elder Scrolls 2 Daggerfall, które zostały później dodane do Skyrima przez dodatki z Creation Clubu Laska Hasedoki i Redguard Elite Armaments. W każdym razie tam jest wspomniany, a dodatki z Creation Clubu są kanoniczne, więc wygląda na to, że Ebonarm nadal jest po prostu kanoniczny. Kolejną ciekawostką jest to, że Ebonarm jest przedstawiany przez deweloperów jako Nord, postrzegany jako pomniejsze bóstwo lub święty bohater z Zatoki Iliac. Ponadto Ebonarm jest alter ego beta testera The Elder Scrolls 2 Daggerfall, Raymonda White'a Crowleya, który napisał książkę The Ebonarm. Komentarz jednego z deweloperów zasugerował, że Ebonarm jest bóstwem Yokudan lub grupą bóstw, które mogą być po prostu manifestacjami Hundinga, które następnie zostały w jakiś sposób zindywidualizowane. Wczesne rysunki koncepcyjne Celestial Wojownika dla Elder Scrolls Online przedstawiały właśnie tego wojownika jako Ebonarma. Chociaż jego tożsamość została później zmieniona, ostateczna wersja postaci ma silne powiązania z Yokudą i Ansei, czyli świętymi miecza. W najstarszym znanym demie Daggerfalla istnieją kapliczki Ebonarma, które błogosławią umiejętność broni postaci gracza. Wyświetlają jednak komunikat: Shandar pobłogosławił twoją najlepszą umiejętność broni. W drugim demie Daggerfalla, wydanym miesiąc później, te kapliczki zostały w pełni przekształcone w kapliczki Stendarra. I to by było na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że rozjaśniła wam się jakoś postać Ebonarma i że udało mi się przedstawić wszystkie informacje, które go dotyczą. Jak zwykle wszystkie linki zostawiamy w opisie. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film się spodobał. Zasubskrybujcie z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie być na bieżąco. Nie zapomnijcie też odwiedzić naszej strony na Facebooku. Jak zwykle zostawcie też w komentarzach swoje sugestie i pomysły na kolejne filmy. A póki co, niech dziewiątka ma was w opiece. Trzymajcie się. Cześć.